Zdarzył się wypadek na jeziorze, tam się mocno poruszą, tak, za chwilę go... O, wypadł. Ratownik skacze. Tutaj nie widzimy, bo nam się zasłaniają, to ja go podniosłem. Ratownik skacze do wody. Tak, tam. Tam jest generalnie panika, machanie rękami, tak, ratunku i tak dalej. Trzeba obezwładnić taką osobę. To właśnie następuje. Ratownik oczywiście jest zabezpieczony i ma bojkę. I od razu przemieszcza się w kierunku brzegu. Ważne jest, no, transportuje go na boi, ważne jest, żeby jak najszybciej dostać się do brzegu. Na łódce, zwracam uwagę, były dwie osoby. Jedna osoba się utrzymała na powierzchni, a druga osoba niestety nam poszła pod wodę i prawdopodobnie gdzieś tam jest poniżej lustra wody.
Dawaj, chłopaki!
Ratownicy biorą deskę, tak, deską
Dobra.
zabezpieczają poszkodowanego na desce i grupa płetwonurków, jako że ta druga osoba się nie pojawiła na powierzchni wody, to grupa, grupa płetwonurków idzie go poszukać.
Właśnie też się dowiedziałem. Okej, Marcin, ty bierzesz głowę? Ja idę tam z tyłu, będę. Chodźcie bliżej do brzegu.
Układają poszkodowanego na desce,
Ja trzymam deskę, okej?
żeby go w sposób bezpieczny przetransportować.
Okej, dobra, i teraz idziemy ja tutaj.
Ważne jest, żeby poszkodowany był stabilnie zapięty, żeby głowę miał ustabilizowaną płotkami. Wynoszą takiego poszkodowanego na, na brzeg, przejmuje go grupa ratowników przedmedycznych z ENEA Operator. Tam cały czas trwa poszukiwanie drugiej osoby, która utonęła. Można podejść tu bliżej, zobaczyć sobie, co teraz ratownicy będą robili z taką osobą. To jest osoba, muszą zbadać parametry, tak? Zobaczymy, co zbadają.
No dobra.
Trzymamy go razem i na ten.
On jest przytomny?
Że on wypływa.
Aha, przewracają go na bok i starają się wylać wodę, która się nagromadziła w żołądku. Się nałykał wody, jeżeli łyka wodę, to ona się od razu do płuc nie dostaje, najczęściej dostaje się do żołądka. Można ją, przewracając poszkodowanego na bok, wylać. Ale trzeba pamiętać o tym, żeby zabezpieczać cały czas głowę, czyli jeden z ratowników trzyma głowę przez cały czas.
Tu jest czyste, dobra.
Ponieważ przy takich wypadkach, jak na przykład wypadnięcie z łódki, kiedy wyciągamy taką osobę, to zawsze podejrzewamy urazy kręgosłupa albo urazy odcinka szyjnego. Przytomny?
Przytomny.
Przytomny jest, tak? On jest przytomny, oddychający. Robią badanie urazowe, no bo wiadomo, że głowę zabezpieczają, ale badają, czy nie ma jakichś połamanych żeber, czy coś się z biodrami nie stało, czy nie ma jakichś urazów brzucha i nóg. Zawsze od strony głowy badanie. Tam już nurkowie wydobyli poszkodowanego i też transportują go do brzegu.
Jeszcze kolega mówi, że był na łódce z nim.
Kolega był na łódce.
Tak, jeszcze tutaj oczywiście, jeżeli to jest osoba przytomna, przeprowadza wywiad, co się stało, jak się czuje, można z nim rozmawiać, więc on oczywiście e, opowiedział ratownikom, że kolega był na łódce, w związku z tym wiemy, że musimy poszukiwać dalej. Komfort termiczny. Najczęściej osoby, które są wydobywane z wody, mają takie podstawowe, podstawowy problem to to, że, że mają, są wychłodzone. Tutaj jest ewakuacja z wody drugiej osoby utopionej. Chcę zwrócić uwagę na to, że ten pożarant rzeczywiście przebywał pod wodą tak długo. Również zabezpieczenie na desce. Tutaj jest trochę inna technika zapinania pasów. Zapina się od środka, nie od strony nóg. Ale jesteśmy w wodzie, jest dosyć stabilnie, więc ta zasada zapinania od nóg nie jest, nie jest stosowana. Żeby nie, żeby jeszcze się bardziej nie wychłodził, no to zawsze przykładamy srebrną stronę od strony poszkodowanego. Podali też tlen. Jeżeli mamy do dyspozycji tlen, to zawsze podajemy. Tlen jest lekarstwem. Zawsze się przydaje w takich sytuacjach. W przypadku osób podtopionych, no to wiadomo, że one mają, miały problem z oddychaniem, więc tym bardziej warto podać tlen, żeby poprawić jego stan. Tutaj nadal jest zapinana osoba poszkodowana na desce w celu bezpiecznego przetransportowania na brzeg. I zaraz zobaczymy, co będzie się działo dalej. Wszystko się dzieje na komendę.
Raz, dwa, słyszycie? Tu?
Jest, przekazuję.
Raz, dwa, trzy.
Przejmuję poszkodowanego zespół ratownictwa medycznego. Oczywiście na początek muszę sprawdzić parametry. Przypominam, oddech sprawdzamy. Osoby niewyszkolone nie sprawdzają długo, w związku z tym trzeba badać dłużej oddech. W przypadku takich osób podejrzewamy hipotermię i oddech badamy do jednej minuty. Nawet. Przez jedną minutę.
Chodź do przodu, bo przyłóż sam będzie nie będzie.
Czasami w hipotermii możemy wyczuć jeden do dwóch oddechów na minutę. Na skutek tego, że wychłodziło się, cały organizm jest wychłodzony, zwalnia się akcja serca. To są bardzo częste przypadki. Podaję tlen, tak. Oddycha? Hipotermia jest, tak?
Tak, hipotermia jeden oddech.
Dobrze, jeden oddech na, na minutę, czyli zdecydowanie hipotermia, podajemy tlen. W przypadku takich osób, co jest istotne, na skutek czego nastąpiła hipotermia? Na skutek wychłodzenia, czyli część krwi, która znajduje się na przykład w rękach, w nogach, ona jest zimna bardzo. Takiej osoby nie należy gwałtownie przemieszczać, nie należy też stosować na przykład pozycji przeciwwstrząsowej, bo wtedy przelejemy tą krew zimną do najważniejszych części organizmu i na skutek tego, że krew się dostanie na przykład w okolice serca, może spowodować zgon. Postępujemy bardzo ostrożnie. Nie układamy też w pozycji bocznej ustalonej. To też może spowodować to przelanie krwi. Natomiast ratownicy, ratownicy robią badanie urazowe, no bo ta osoba też wypadła z łódki, więc może mieć jakieś urazy. Też zaczynają od głowy, klatka piersiowa, miednica, nogi, później ręce. Starają się zapewnić komfort termiczny i przygotować do transportu. Tu jedna z ratowniczek rurkę, która doprowadza tlen do maski, włożyła sobie pod bluzkę, blisko ciała, blisko ciała, żeby ogrzać ten tlen, tak? Żeby ten tlen był w temperaturze ciała człowieka.
Jak jeszcze przyjadę bez papki, no to już...
Po każdej takiej czynności, czyli zapięciu na pasy, sprawdzają, sprawdzają znowu stan poszkodowanego, czy się nie zmienił. Po każdej czynności albo co najmniej po dwóch minutach trzeba sprawdzać znowu stan poszkodowanego. Przez jedną minutę znowu, no bo to jest hipotermia, trzeba sprawdzić, czy jakieś oddechy w ogóle są.
Kto liczy czas? Super. Głowa trzyma głowę. Tak zwany to jest ratownik od głowy. Trzyma głowę i liczy czas. Tak? A drugi tylko skupia się nad tym, czy wyczuć te oddechy. Przy hipotermii to jest bardzo trudne. Często są... Nie oddycha? Stracił oddech. Często się zdarza przy hipotermii, oddech jest, a później niestety znika. Następuje wymiana, której nie widzimy, to się wytnie. I przechodzimy tutaj do fantoma, no bo to już jest osoba nieoddychająca, czyli osoba, czyli osoba, która pod, czy, czy musimy zastosować resuscytację. Natychmiast trzeba przystąpić do masażu serca, oddechy. W tym przypadku ratownicy mają worek ambu, więc podają tlen workiem ambu, dwa oddechy na trzydzieści uciśnięć i są wyposażeni w defibrylator.
Tryb szkoleniowy. Wezwij pomoc. Wyjmij elektrody z opakowania. Podłącz elektrody do gołej piersi pacjenta zgodnie z rysunkiem. Analiza rytmu serca w toku.
Odsuńcie się.
Nie dotykaj pacjenta.
Odsuń się.
Wstrząs zalecany.
Uwaga, będzie wstrząs, odsuń się.
Ładowanie. Odsuń się. Naciśnij migający przycisk wstrząsu.
Uwaga, będzie wyładowanie.
Wstrząs jeden. Zrealizowany. Dotykanie pacjenta bezpieczne. Rozpocznij resuscytację.
Jak Państwo widzicie, defibrylator, defibrylator do nas mówi, tak? To jest urządzenie, które instruuje i przekazuje informacje na temat stanu poszkodowanego, ponieważ przykleili ratownicy elektrody.
Kontynuuj. Kontynuuj przez jedną minutę i czterdzieści pięć sekund.
W przypadku takiej osoby wyciągniętej z wody trzeba pamiętać, że przed użyciem defibrylatora, żeby osuszyć klatkę piersiową.
Kontynuuj.
Nie stosujemy defibrylatora na mokrą klatkę piersiową. I taki defibrylator tak naprawdę po zbadaniu stanu serca przejmuje kierownictwo akcją.
Kontynuuj przez jedną minutę i trzydzieści sekund.
To tylko my podporządkowujemy się jego poleceniom.
Kontynuuj.
Zbadał serce, przeprowadził defibrylację, czyli przeprowadził wstrząs elektryczny, który przeszedł przez serce.
Kontynuuj przez jedną minutę i piętnaście sekund.
Taki wstrząs elektryczny może przywrócić akcję serca.
Kontynuuj przez piętnaście sekund.
Czyli defibrylator bada, stwierdza, czy serce nadaje się do defibrylacji i przeprowadza defibrylację, czyli wstrząs, który ma przywrócić akcję serca.
Kontynuuj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwij resuscytację. Natychmiast przerwij. Nie dotykaj pacjenta.
W czasie, w czasie badania nie dotykamy poszkodowanego.
Analiza rytmu serca w toku. Nie dotykaj pacjenta.
Jest ważne, żeby powtórzyć głośno te polecenia defibrylatora.
Wstrząs zalecany.
Uwaga, będzie wyładowanie.
Ładowanie.
Wstrząs zalecany.
Odsuń się.
Ładowanie. Każe się odsunąć, no bo wiadomo, że za chwilę
Naciśnij migający przycisk
Uwaga, będzie
będzie
wstrząsu.
wyładowanie.
wstrząs elektryczny, więc może porazić kogoś, kto będzie dotykał poszkodowanego.
Wstrząs dwa. Zrealizowany. Dotykanie pacjenta bezpieczne. Rozpocznij resuscytację.
I znowu rozpoczęcie resuscytacji. Te urazy, które tam występują.
Kontynuuj przez jedną minutę i piętnaście sekund.
Taki defibrylator, pierwszy taki defibrylator już niedługo pojawi się w naszej firmie.
Kontynuuj.
Będzie zainstalowany w siedzibie zarządu.
Kontynuuj przez jedną minutę.
Ale jest to, jest to, pierwsze, jest to pierwsza jaskółka, która czyni wiosnę akurat. Dlatego, że jest plan, żeby wyposażyć jak największą liczbę siedzib naszej firmy w tego rodzaju urządzenia.
Kontynuuj. Kontynuuj przez czterdzieści pięć sekund.
Jeżeli będą one w odpowiednich miejscach. No i tak jak powiedzieliśmy wcześniej, wystarczy włączyć takie urządzenie i ono już nam wszystko powie, co mamy robić dalej.
Kontynuuj przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przerwij resuscytację. Natychmiast przerwij. Nie dotykaj pacjenta.
Suńcie się.
Analiza rytmu serca w toku.
Analiza, nie dotykać.
Nie dotykaj pacjenta. Analiza w toku.
On teraz robi tak zwane, no może...
Wstrząs niezalecany.
O, wstrząs niezalecany.
Dotykanie pacjenta bezpieczne. Jeśli trzeba, rozpocznij resuscytację.
To jest sygnał dla ratowników, żeby sprawdzić, jaki jest stan pacjenta, bo jeżeli wstrząs niezalecany, to być może wrócił oddech.
Wrócił oddech.
Ile jest oddechów, tak? No, sprawdzili przez dziesięć sekund dwa oddechy, także nie dosyć, że wyszedł z hipotermii, to jeszcze, jeszcze wrócił mu oddech, tak? Na skutek tych wstrząsów i działania i resuscytacji tych działań ratowników. Już chwila i poszkodowany będzie przygotowany do transportu i przeniesiony w miejsce, gdzie przejmie go, przejmą go służby medyczne. Trzeba sprawdzić jeszcze stan, czy się nie pogorszył. Jak to wygląda? Dwa oddechy, tak, dwa oddechy. Poszkodowany został uratowany, zarówno jeden, jak i drugi. Można bić brawo, dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo.